Ten tort, czyli Flower Box, to połączenie pysznych smaków czekoladowego brownie, jasnego biszkoptu, kremu Kinder Bueno i kremu truflowego. Zapraszam po przepis krok po kroku. Na wstępie przypomnę, że przepisy na biszkopt znajdziecie już u mnie na profilu i ten krok pominęłam. Do przygotowania brownie należy roztopić masło, a kiedy będzie już całkowicie rozpuszczone, dodajemy czekoladę połamaną na kawałki. Całość mieszamy tak długo, aż uzyskamy jednolitą konsystencję. Całość lekko studzimy przed dodaniem do reszty. W czasie, kiedy nasza masa się studzi, ubijamy jajka z cukrem i szczyptą soli. A kiedy jajka będą już lekko podbite, wlewamy wolnym strumieniem masę czekoladową, cały czas mieszając na średnich obrotach miksera. Dodajemy przesianą mąkę i całość mieszamy, na tym etapie najlepiej już ręcznie. Następnie masę wlewamy do rantu wyłożonego na dnie papierem do pieczenia. Brownie pieczemy w stu dziewięćdziesięciu stopniach około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut na funkcji góra-dół. Przed wyjęciem sprawdzamy patyczkiem. Wieczór poprzedzający składanie tortu to jest przygotowanie baz do kremów i żelka. Śmietanki podgrzewamy, następnie do jednej dodajemy czekoladę i ciastka, a do drugiej podgrzanej śmietanki dodajemy cukierki truflowe. Całość mieszamy do rozpuszczenia się ich, a dodatkowo krem do Kinder Bueno należy wcześniej przecedzić, aby pozbyć się wafelków. Nasze bazy studzimy do temperatury pokojowej, a następnie wkładamy je na noc do lodówki. Masy następnego dnia powinny być dosyć gęste. Owoce z cukrem i sokiem z cytryny podgrzewamy do momentu zagotowania. Owoce powinny się lekko rozpadać. W międzyczasie zalewamy też żelatynę zimną wodą, aby zdążyła napęcznieć. Kiedy masa owocowa będzie już dość rozgotowana, przelewamy ją przez sitko, aby pozbyć się pestek. Następnie wlewamy z powrotem do garnka i znowu zagotowujemy. Kiedy już będzie zagotowana, wyłączamy palnik i dodajemy napęczniałą żelatynę. Wtedy mieszamy całość, aby żelatyna się rozpuściła. Następnie studzimy do temperatury pokojowej, wylewając do rantu wyłożonego foliami spożywczą i aluminiową i odstawiamy do lodówki do całkowitego stężenia.
W dniu składania tortu biszkopt kroimy na dwa blaty. Spód brownie nakładamy jako pierwszy blat na podkład. Bazę do kremu Kinder Bueno ubijamy z serkiem mascarpone schłodzonym, dodajemy do tego masło orzechowe w proszku i ubijamy całość na sztywny krem. W międzyczasie kroimy wafelki na mniejsze kawałki i na koniec dodajemy je do kremu. Całość mieszamy już ręcznie. Żelkę wyciągamy z rantu i folii. Na podkład wkoło brownie układamy rant i dodatkowo dodajemy folię rantową. Połowę kremu Kinder Bueno nakładamy na brownie, następnie wkładamy żelkę i przykrywamy ją resztą kremu, który nam pozostał. Ważne jest, aby tutaj były dobrze zabezpieczone brzegi tortu. Układamy pierwszy blat biszkoptu, możemy go teraz nasączyć lub zrobić to później. Następnie ubijamy wszystkie składniki na krem truflowy. Alkohol dodajemy na samym końcu łyżeczką i mieszamy całość ręcznie. Krem przekładamy do rękawa cukierniczego z okrągłą płaską tylką i wyciskamy na pierwszy blat biszkoptu. Robimy takie koła. Ja zawsze nakładam dwie warstwy, a pomiędzy zostawiam wolne miejsce, w które teraz nakładam konfiturę wiśniową. Ważne jest, aby z zewnątrz zrobić tamę z kremu, żeby konfitura nie wydostała się, bo po prostu tort nam popłynie. Na górę też nakładam resztę kremu, przykrywam, wyrównuję i na to nakładam ostatni blat biszkoptu. Nasączam go i wkładam do lodówki na całą noc. Wieczór przed dekoracją tortu warto sobie przygotować ganache. Podgrzewamy śmietankę, dodajemy masło i całość rozpuszczamy. Następnie dodajemy połamaną w kostkę czekoladę białą i dopiero po dwóch minutach mieszamy. Po połączeniu całość odstawiamy na noc na blat. Następnego dnia, w dniu dekorowania, kiedy ganache jest już dość gęsty i ma konsystencję nutelli, ubijamy go w robocie na najwyższych obrotach, aż pojaśnieje i będzie puszysty. Jeśli jesteście ze mną dłużej, to pewnie kojarzycie film, gdzie pokazywałam sam ganache, jak zrobić go do tortu i tam korzystałam z czekolady Milki i o wiele lepiej się sprawdziła. W tym przypadku musiałam ubijać dużo dłużej, a cała czekolada i tak jakby była lekko żółtawa. Na koniec możemy jeszcze dodać barwniki spożywcze. Tutaj, żeby wybielić to, dodajemy na przykład odrobinę fioletu. Ja specjalnie nie rozjaśniałam go, bo za chwilę będę go barwić na różowo, dlatego odrobina tylko fioletu została dodana tutaj w tym przypadku.
Schłodzony tort wyjąć z lodówki, zdjąć rant i folię rantową. I nakładamy pierwszą warstwę, tak zwaną okruszkową, czyli najpierw nakładamy dosyć grubo kremu, później go ściągamy, wyrównujemy. Ta warstwa też nie będzie musiała być jakaś super dokładna, bo za chwilę nałożymy kolejną i dopiero z tą będziemy się bawić dokładnie. Tutaj tylko wszystko sklejamy, aby nic nam się nie kruszyło. Nałożoną pierwszą warstwę tortu chłodzimy w lodówce przez około trzydzieści minut. Kiedy to zrobimy, możemy zafarbować już drugą część kremu. Ja dodaję odrobinę różowego barwnika, ubijam, mieszam i następnie nakładam znowu grubszą warstwę na tort i dopiero później wyrównuję. Po wyrównaniu tortu sprawdzamy, czy gdzieś nie ma ubytków. Jeżeli tak jest, dodajemy kolejne warstwy kremu, wyrównujemy i tak aż do skutku, aż efekt będzie zadowalający. Żeby uniknąć pionowych pasków na torcie co kawałek, należy kręcić całą paterą w ten sposób, aby jakby zacząć i skończyć w tym samym miejscu. Czyli dajemy sobie rękę gdzieś daleko na paterze, dokładamy szpatułkę i kręcimy jednym stanowczym ruchem. Wtedy łatwiej jest nam nad tym zapanować i łatwiej możemy wyrównać, a na torcie nie będzie pionowych pasków. Na taki mokry tort nakładamy ozdoby z masy cukrowej. Ja tutaj robiłam to eksperymentalnie, więc nie mam nagrane tego momentu. Dodatkowo pochlapałam złotym barwnikiem rozpuszczonym w spirytusie boki tortu. Po ponownym schłodzeniu w lodówce tort wyciągamy. Łodygi kwiatów obcięte odpowiednio maczamy w czekoladzie, następnie wbijamy w górę tortu i tak długo, aż wykończą nam się kwiaty albo skończy się nam miejsce w torcie. Przed dołożeniem następnych dekoracji tort znowu chłodzimy w lodówce przez około trzydzieści minut. I na koniec zostało nam już dołożenie ozdób. U mnie są to wstążeczki na górze i na dole. Można to też zrobić z masy cukrowej. Na koniec jeszcze doczepiłam wstążeczkę do boków tortu.
I w ten oto sposób nasz flower box jest już gotowy. Myślę, że uraduje on niejedną osobę, która zostanie obdarowana takim tortem. Pamiętajcie jednak, aby używać zawsze kwiatów, które nie są trujące. Smacznego!